Will it all collapse?
Dzisiejszy odcinek newsowy zaczynamy tematem Venoma, a dokładniej jego drugiej części. Mimo tej całej Spider-Manowej otoczki i przerzucania go między Disneyem a Sony, prace nad kontynuacją Venoma trwają w najlepsze. Sceny po napisach w części pierwszej dały nam do zrozumienia, że kolejnym przeciwnikiem tytułowej postaci będzie Carnage, czyli Cletus Kasady, w którego rolę wcielił się nie kto inny jak Woody Harrelson. A teraz okazuje się, że przeciwników może być tak naprawdę kilku. Nominowana do Oscara Naomie Harris negocjuje udział w drugiej części widowiska w ramach kolejnego vilana, jakim jest Shriek. Jest ona dość mocno związana z postacią Cletusa w komiksach i włada mocami sonicznymi, takimi jak na przykład miotanie falami dźwięku. Co jak wiemy nie jest czymś, za czym przepadają symbionty. W roli głównej oczywiście powróci Tom Hardy, a na stanowisku reżysera tym razem zasiądzie Andy Serkis. Sama premiera planowana jest na październik dwa tysiące dwudziestego roku. Widać, że jest na to jakiś pomysł, pytanie tylko jakim to wszystko wyjdzie, ale trzymam kciuki. I tym razem coś z nieco odmiennego gatunku. Nominowany do Oscara w zeszłym roku był również Willem Dafoe za główną rolę w filmie Van Gogh U bram wieczności, który to dzisiaj ma swoją polską premierę. Zresztą nie jest to jego jedyna nominacja, a kojarzyć go możecie chociażby z Aquamana, Spidermana, Johna Wicka, Projekt Floryda i całej masy innych znanych produkcji. Jak już się pewnie domyślacie po tytule, jest to opowieść o życiu Vincenta van Gogha, a konkretniej o jego najbardziej dramatycznym, a zarazem owocnym okresie życia. To właśnie wtedy malarz wyrusza do Arles w Prowansji i tam dzięki zupełnie nowym doznaniom tworzy swoje najsłynniejsze dzieła. I film stara się nam jak najlepiej pokazać ukazujące się tam kolory, światła czy też krajobrazy. Co więcej, dla odmiany nie zostaje on tutaj przedstawiony jako szaleniec odcinający sobie ucho, a jako człowiek z krwi i kości, odkrywając przy tym tajemnicę jego zagadkowej śmierci. Dla zainteresowanych film jest dostępny już od dzisiaj w wybranych kinach Cinema City oraz kinach studyjnych w całej Polsce. Z racji na taką dystrybucję link do listy kin, w których odbędą się seanse, zamieszczam w opisie na dole. Tak też miłego oglądania. Kolejnym tematem jest Netflixowy Wiedźmin, którego premiera zbliża się wielkimi krokami. trzydziestego pierwszego października ma ukazać się kolejny oficjalny zwiastun produkcji, który zawierać będzie datę premiery serialu. W rozmowie z jednym z włoskich portali showrunnerka stwierdziła, że będzie to naprawdę brutalny serial i przekonamy się o tym już w pierwszym odcinku. W międzyczasie do internetu trafiło kilka nowych zdjęć prezentujących serialowe postacie i lokacje. Oczywiście więcej na temat wizualnych aspektów będzie można powiedzieć razem z oficjalną premierą trailera. A wy czekacie na Wiedźmina? Dobra, wiem, czekacie.
Już jakieś pół roku temu pojawiały się pogłoski odnośnie jednego z największych crossoverów w historii filmów akcji. A mowa tutaj o dołączeniu Keanu Reevesa do obsady Szybkich i Wściekłych. W spin-offie serii Hobbs and Shaw pojawił się ostatnio Kevin Hart oraz Ryan Reynolds. Także jak widać, seria ewidentnie inwestuje w nowe twarze. Jak ujawnił producent serii Chris Morgan, prowadzi obecnie rozmowy w tej sprawie z Reevesem i bardzo mu zależy na jego udziale w produkcji lub nawet kilku filmach. Początkowo miał pojawić się w spin-offie jako szef wrogiej organizacji, ten jednak pozostał nieujawniony, a Keanu nie pojawił się na ekranie. Kto wie, być może tym razem w końcu się uda. Z chęcią zobaczyłbym go w jednym filmie z resztą bohaterów, z tym, że po przeciwnej stronie barykady. Krótką informacją jest też pojawienie się pierwszego pełnego trailera do filmu Bloodshot, w którym, tak jak w Szybkich i Wściekłych, zobaczymy Vina Diesla. A jak wypadł sam zwiastun? No muszę przyznać, że pomijając kilka scen z biedną walką w C G I i tym, że spora część fabuły została tutaj zaspoilerowana, całość mi się nawet spodobała. Szczególnie efekty i kolorystyka w tych scenach. I nie jestem jakimś mega fanem samego Diesla, ale kto wie, być może sobie tutaj poradzi. A sam Bloodshot jest postacią z komiksów Valiant Comics. Jego ciało zostało zmodyfikowane dzięki nanotechnologii wprowadzonej do jego krwioobiegu, dzięki czemu potrafi wyjść bez szwanku nawet z największych opresji. No i to właśnie temu zawdzięcza pseudonim Bloodshot. Na pewno sprawdzę ten film możliwie najszybciej, a premiera planowana jest na dwudziestego pierwszego lutego dwa tysiące dwudziestego roku. I w dzisiejszym odcinku to już wszystko. Mam nadzieję, że przedstawione newsy, filmy czy też seriale przypadą Wam do gustu. Pamiętajcie, żeby zostawić po sobie ocenę i komentarz na dole i żeby zasubskrybować kanał, aby być na bieżąco. Dzięki wielkie za oglądanie i do zobaczenia już niedługo w kolejnych odcinkach. Prawdopodobnie.